Oho, rak. O, a tam zapalenie płuc. A ty masz stulejkę.
Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
Dzień dobry widzowie, ja tu ten, no. Przybywam z odcinkiem, super raśnym odcineczkiem, super duper story. No a jak super duper story, to i super duper dobry odcinek, co nie? A no właśnie, że nie. Nigdy, nigdy nie spotkamy dobrego odcinka, a tym bardziej super duper dobrego odcinka. Więc nie wiem, po co w ogóle myślałeś, że taki będzie, ale super mocno zapraszam cię do oglądania.
Hej, mam na imię Claire i mam 16 lat.
Co jest nie tak z tą postacią? Co jest nie tak z tym obrazem? Czemu? Czemu tu jest biały pasek? Czemu ona jest taka dziwna? Czemu ja znów oglądam historię? Bo muszę zarabiać pieniądze, to akurat jest oczywiste.
Jestem zwykłą nastolatką. Albo byłam do niedawna.
Co oznacza stwierdzenie być zwykłym nastolatkiem? W sensie, ja serio pytam, kim jest zwykły nastolatek? Czy zwykły nastolatek to taki, co pije alkohol i pali? Czy bardziej taki, który jest pilnym uczniem? Bo ja chcę wiedzieć, czy ja byłem zwykłym nastolatkiem, czy byłem tym bardziej niezwykłym, czy pierdolnie... Jakie są rodzaje nastolatków w ogóle?
Czy kiedykolwiek marzyłaś o supermocach, takich jak w komiksach?
Ja od początku wiedziałem, że coś jest z nią nie tak, ale nie sądziłem, że z Hulkiem.
Wyobraź sobie, że je masz i przez to twoje życie stało się zauważalnie bardziej skomplikowane. Skomplikowane.
Skomplikowane przez supermoce? To muszą być wyjątkowo supermoce.
Oglądaj do końca, a dowiesz się, jak nauczyłam się mieć dar jasnowidztwa.
Tego można się nauczyć? Sama nazwa dar mówi, że zostałaś czymś obdarzona. Coś zostało ci podarowane. Więc jak mogłaś się czegoś nauczyć, co zostało ci podarowane? Podarowane.
Niedawno razem z rodzicami przeprowadziliśmy się do nowego domu, a ja musiałam zmienić szkołę. Byłam przerażona, że nie znajdę szybko nowych przyjaciół.
Przerażona, by the way.
Zawsze myślałam, że jestem trochę dziwna i inna od reszty.
Ja też tak myślałem. Znaczy, dalej myślę, że jest dziwna.
Często zauważałam, że mam dziwne sny i że mogę poczuć, czy osoba obok mnie jest smutna lub nie czuła się za dobrze.
Wiesz, nie chcę sprawiać ci przykrości, ale co do snów, to ja też mam czasami dziwne. A jeżeli chodzi o to drugie, czyli rozpoznanie, kiedy ktoś jest smutny, to generalnie jak ktoś robi tak, to znaczy, że jest smutny.
Moja dziwna wrażliwość, jak ją nazwałam, była zawsze źle odbierana przez moich kolegów z klasy. To dlatego, że kiedyś poprosiłam mojego kolegę z klasy, Jacka, żeby uważał na swój rower w drodze do szkoły, bo miałam zły sen.
Jeżeli ja bym miał tak wszystkich ostrzegać, to oj widzowie, lepiej nie wychodźcie jutro z domu, okej?
Nie wiedziałam, dlaczego poprosiłam go tak pewnie, bo to był tylko sen, ale po drodze jego łańcuch rowerowy zaplątał się w jego spodnie tak jak w moim śnie i Jack przewrócił się na pobocze. Jack podszedł do mnie z zabandażowaną nogą i dał mi zaszczytne przezwisko wariatka.
Wariatka, bo wiedziała, co ci się stanie, tak? Jakby Takie jest właśnie ocenianie w dzisiejszych czasach. Ktoś chce dla ciebie dobrze, ale i tak go jedziesz z góry do dołu.
W taki sposób to do mnie dotarło, więc bałam się, że ta historia się powtórzy i postanowiłam, że będę trzymała buzię na kłódkę. Ale o dziwo, wszyscy w klasie wydawali się być ze mnie zadowoleni
Klasa składająca się z 4 uczniów i braku nauczyciela musi być wyjątkowo nudna.
i czasami zwracali na mnie zbyt dużą uwagę. Szybko zaprzyjaźniłam się z chłopakami i nawet zaczęłam lubić szkołę. I nawet zaczęłam lubić szkołę.
To jest progres, widzowie, rozumiecie? Zaczęła mówić.
Czy ty szybko przyzwyczajasz się do nowych ludzi? W końcu zaczęłam rozumieć biologię i pokochałam ją tak bardzo, że chciałam iść do szkoły medycznej w przyszłym roku.
Coś mi tu śmierdzi. Ona miała chyba jakoś 16 lat, nie? Czyli była to końcówka szkoły podstawowej lub gimnazjum, więc da się pokochać jakąś lekcję tako, bo w drugą stronę to bez problemu, jakby znienawidzić jakiś przedmiot, nie ma żadnych problemów. Ale nagle z dnia na dzień pokochać, nigdy mi się to nie zdarzyło i po prostu się zastanawiam, czy ktokolwiek z was miał taką sytuację, że przyszedł danego dnia do szkoły i mówi: o hej, kocham biologię!
Wydawało się, że moje życie bardzo się zmieniło i to na lepsze, więc pomyślałam, że dopóki moje szalone echo przeszłości nie dogoniło mnie w nowym miejscu, rano jak zwykle idąc do szkoły,
Halo, co dopóki co? Dokończ zdanie! Czemu nagle myjesz zęby?
zdałam sobie sprawę, że bardzo bolą mnie oczy. Przypomniałam sobie słowa ukochanej babci i obwiniałam za to komputer.
Wszystko wina komputera. Zawsze. Komputer to, komputer tamto. Jakbyś teraz kogoś przejechała autem, to pamiętaj, że wina komputera. A trzeba było w tego Need for Speeda i GTA nie grać.
Tata nie zawiózł mnie do szkoły tego ranka, bo bolał go brzuch i przez 4 dni nie wiedział, co z nim zrobić.
Wyciąć k***a. Co można zrobić z bolącym brzuchem?
Moja mama nerwowo wsadziła mnie do samochodu ojca i odwiozła do szkoły.
Nerwowo, bo co? Bo typa boli brzuch? Wy jesteście jakoś p***loną rodziną, przysięgam.
Nadal nie wiem, jak to zobaczyłam, ale kiedy spojrzałam na mojego tatę, zauważyłam, że coś jest nie tak z jego trzustką, bo na brzuchu była zaznaczona na brązowo.
Takie efekty to chyba też wina komputera.
Powiedziałam to mojej mamie. Udawała, że nie powiedziałam nic dziwnego i powiedziała tylko: chyba powinnam to sprawdzić. Mogłam zauważyć, że nie wzięła moich słów na poważnie.
Jakby mi ktoś powiedział, że spojrzał na mnie i zauważył, że moja trzustka jest zaznaczona na brązowo, też bym go kurwa śmiał.
Ale tata tak bardzo cierpiał, że był gotów uwierzyć we wszystko, co może sprawić, że poczuje się lepiej. I został przebadany. Zdiagnozowano u niego zapalenie trzustki. Został pilnie wysłany na operację, a lekarz dodał, że odkryto to w samą porę. W szpitalu tata mi podziękował i powiedział, że mam talent lekarski.
Bardziej farta, albo jest jakimś demonem. To coś między tymi dwoma.
Wtedy zaczęłam widzieć, co jest w innych.
Moja koleżanka Judy miała przepuklinę w plecach.
Jeżeli ona widzi serce, widzi przepuklinę, to czy jak spojrzy na facetów, to będzie widziała siusiaczki?
Nauczyciel matematyki miał niewydolność serca.
Skąd ona to wszystko wie? W sensie, ja rozumiem, że ona ma rentgen w oczach i widzi, ale czy nad narządem, czyli jak widzi płuco, to czy jest napisane taka tabliczka w płucu, jest wbite zapalenie płuc. Skąd ona wie, jaką kto ma chorobę, jak zaznacza jej się tylko dany narząd na kolor jakiś?
Na początku fajnie było patrzeć na organy innych ludzi.
Na początku zajebiście było patrzeć na to, na co ludzie umrą w najbliższym czasie.
Jak się poruszali, jak nie są do siebie podobni, ale potem zaczęło mnie to przerażać, bo widziałam, ale nie mogłam powiedzieć, a ta osoba cierpiała.
A tam od razu cierpiała. Połowa z tych osób to nawet nie wie, że mają jakieś problemy ze zdrowiem.
Czułam bezsilność. Ale jak? A co najważniejsze, co mam powiedzieć?
Skeczyki z Profciem.
Siema, jakby co, to pan umiera. Jak to umiera? Powiedz mi coś. Nic więcej nie mówię. Nara.
Przepraszam, mam rentgen w oczach i powinieneś zbadać serce, bo masz zablokowaną zastawkę w prawej komorze serca.
Dało się to skrócić do masz deda.
W najlepszym wypadku śmiałabym się z osoby, która mi to powiedziała, a w najgorszym oddała ją do szpitala psychiatrycznego.
W najlepszym to bym nawet takiej nie słuchał. A w najgorszym połamał jej kark.
Po tym, jak żyłam tak przez kolejne 3 miesiące, zdałam sobie sprawę, że to jest nie do zniesienia.
Spokojnie. Przed tobą jeszcze tylko 80 lat, jak nie dłużej.
Powiedziałam mojej mamie, że widzę narządy wszystkich ludzi wokół mnie.
A mama powiedziała, że ty niedługo będziesz widzieć nowych kolegów w domu dziecku. Dziecka.
Moja mama zawsze wiedziała, co robić. Myślałam, że i tu znajdzie idealne rozwiązanie. I w następnym tygodniu poszliśmy do centrum naukowego. Na początku myślałam, że idziemy tylko do lekarza, dopóki drzwi się nie zatrzasnęły i ja i rodzice byliśmy po przeciwnych stronach tych drzwi.
Widzisz? Mówiłem, że cię rodzice oddają.
Świetnie. W tym momencie czułam, że moi rodzice bezczelnie mnie zdradzili.
Sprzedali.
Gdzie mnie wysłali? Po co?
O. Dokładnie o tym mówię.
Byłam pełna żalu i strachu.
A oni pełni kaski. Jak to mówi klasyk, plecak pełen cashu wypełniony aż po brzegi.
Eksperymenty na mnie się rozpoczęły. Umieszczono mnie w izolatce jak przestępcę.
Co jak co, ale przestępcy to nie mają takich zajebistych izolatek, także nie narzekaj.
Było tam łóżko, toaleta, telewizor, poduszki i jedzenie.
Izolatka.
No tak, zgoda, nie była to najgorsza cela więźnia, ale nie oszczędziło to myśli,
Haha, ja se sprytnie podusie przysunęła. Tylko po co? Jak się opiera o ścianę? Łatwiej jest się położyć na miękkim niż opierać o twarde. Serio, nie tyle co łatwiej, ale nawet i wygodniej.
kiedy to wszystko się skończy.
Każdy ranek zaczynał się od testów, zastrzyków i rozmów z człowiekiem, który nazwał siebie lekarzem, ale mylił terminy medyczne.
Znalazła się ekspertka. Najmądrzejsza na świecie. 300 IQ minimum. Biologia to ma na pierwsze imię.
Mam nadzieję, że był po prostu zdenerwowany. Potem rozmowy z psychologiem o moim dzieciństwie i rodzicach. Wcale nie chciałam o nich rozmawiać. Czy kiedykolwiek byliście mocno urażeni przez swoich rodziców?
Czy kiedykolwiek wasza historia ma jakiś sens i logiczne podłoże? Ha, i co? Skontrowałem pytanie. Teraz wy musicie odpowiedzieć.
Ostatnią kroplą, która przepełniła czarę tych nieudolnych eksperymentów, było dla mnie dosłowne okrucieństwo sanitariuszy.
Ja nie wiem jak wy widzowie, ale ja już zaczynam mieć ciary. Autentycznie. Czuję się, jakbym słuchał jakiejś creepypasty.
Kiedy odmówiłam wzięcia pigułki, pracownik uderzył mnie w ramię. Wzięłam tabletkę i zdałam sobie sprawę, że muszę stąd uciekać.
No nawet nie wiem, jak to skomentować. Boję się, że zdejmą mi film. Co tu się do dzieje?
Nie było to takie proste, ponieważ wypuszczano mnie na ulicę tylko raz dziennie około południa i z ochroną. Nadal jestem pewna, że pomógł mi jakiś cud. Cóż, albo hormony, bo strażnik był zakochany w pielęgniarce i przegapił moment mojej ucieczki.
No debil no.
A teraz machałam do niego z tyłu bramy.
Na mu jeszcze machasz.
Problem ze strasznym zakończeniem został rozwiązany.
Ja przepraszam, że tak dużo komentuję, ale widzowie, widzowie, czy wy widzicie te animacje?
Ale nie zastanawiałam się, dokąd pójdę po tym więzieniu. Jedynymi opcjami, jakie miałam, byli moi rodzice, babcia lub samodzielne życie.
Zawsze jest też opcja popełnić przestępstwo i trafić za kratki. Lepsze to niż eksperymenty na tobie. Chociaż nie mogę ci obiecać, że w więzieniu nie będą na tobie eksperymentować.
Rodzice mogliby mnie znowu wsadzić do tego więzienia, albo mogłam stać się włóczęgą w białej koszuli, co też nie było przyjemną perspektywą. Więc wydawało się, że pójście do babci było jedyną rozsądną i przyjemną opcją. Moja babcia przywitała mnie z radością. Powiedziałam jej wszystko, przez co przeszłam. Była zła i obiecała skarcić moją mamę za to, że mi to zrobiła.
Pasem po pupie, jak za starych czasów.
Babcia jest zabawna, kiedy jest zła.
Babcia jest zabawna, kiedy jest zła. Ostatnio jak pod wpływem złości odcięła jakiemuś randomowemu chłopakowi głowę, wyglądało to strasznie, strasznie zabawnie. Tępym nożem, bo babcia zapomniała go naostrzyć, no przecież to... <laughs>
I cieszę się, że znalazłam w niej wsparcie. Wszystko zaczęło się układać jak dawniej. Wróciłam do szkoły. Niewiele straciłam w ciągu tygodnia.
Generalnie jakbyś rzuciła edukację, to też byś niewiele straciła. Także tydzień, rok czy pół wieku totalnie bez znaczenia.
Ten tydzień był dla mnie jak bolesny rok, a wszyscy inni w szkole mieli tylko 3 lekcje matematyki.
3 lekcje matmy przez tydzień. Co to jest za szkoła? Ja miałem 4 lekcje matematyki dziennie.
I nawet te straszne widoki chorych ludzi wokół mnie zniknęły. Zastanawiałam się nawet, czy sobie to wyobrażałam. Wtedy jeszcze bardziej urażało mnie to, że byłam w tej klatce tortur za nic.
Ale nie mogłam uwierzyć, że te wszystkie narządy przestały mnie dręczyć. Tak jak nie mogłam uwierzyć, że moja babcia mnie wydała.
I to jest śmieszne. Nie zła babcia, tylko dwulicowa babcia.
Powiedziałam moim rodzicom, gdzie jestem. I oto moi drodzy rodzice stali na progu z winnym wyrazem twarzy i myśleli, że wybaczę im tylko dlatego, że pojawili się na progu domu, w którym nie byli oczekiwani.
Jak coś, to nie jest twój dom.
Spojrzałam na babcię z pytaniem, dlaczego mi to robisz? Ona pierwsza się odezwała. Powiedziała, że się myliłam i moi rodzice nie wiedzieli, przez co przechodzę. Moja mama kontynuowała i przepraszając powiedziała, jak to było naprawdę. Zabrali mnie na badanie i diagnozę mózgu, aby zrozumieć przyczynę tego zjawiska. I nie mieli zamiaru zostawić mnie na tym teście. Lekarze, pod pretekstem podejrzeń o zaburzenia pracy mózgu, namawiali moich rodziców, aby zostawili mnie na bezpłatne leczenie.
Z tego robi się niezły serial detektywistyczny. Netflix już zaciera rączki.
Moi rodzice przestraszyli się i oczywiście powiedzieli tak. I dopiero kiedy wrócili do domu, zaczęli podejrzewać, że coś jest nie tak. Lekarze nie dali im zdjęć mojej głowy, nie pozwolili im mnie zobaczyć, a nawet zabrali mi telefon. Moja mama przestraszyła się i zaczęła przychodzić do szpitala każdego dnia. Pielęgniarka w zaufaniu powiedziała, że zaginęłam.
Proszę się nie bić, to jest family friendly content, odcinek i kanał.
Moja babcia podjęła odpowiedzialną decyzję, by powiedzieć jej, że nic mi nie jest. Przypuszczam, że zrobiłabym to samo, choć wtedy myślałam, że to było niesprawiedliwe i okrutne z jej strony. To było jak wyzwolenie mojego serca. Zdałam sobie sprawę, że nikt mnie nie zdradził, a moi rodzice nie pozbyli się mnie jak potwora, który mógłby zniszczyć im reputację.
Sprytnie wybrnęli z sytuacji, młoda dalej naiwna.
Kochają mnie i naprawdę chcą pomóc. Moja mama była zdeterminowana i poszła do sądu, by rozprawić się z przestępcami. Nie wiem dokładnie, co się stało z centrum pseudonaukowym. Mama była szczęśliwa, więc wygrała ten proces. Mama była szczęśliwa, więc wygrała ten proces.
Mama była szczęśliwa, więc wygrała ten proces. Sędziowie jej nienawidzą. Wystarczy, że pójdziecie do sądu uśmiechnięci i już macie wygrany proces z góry. Genialne. Bo rozumiecie, wszyscy, którzy są winni, zawsze są tacy źli w tym sądzie, bo próbują wywalczyć. A wystarczy się uśmiechnąć.
Od niej dowiedziałam się, co naprawdę się ze mną stało. Cała ta historia z rentgenowskim widzeniem okazało się moją dziką wyobraźnią i pasją do medycyny.
Czyli sama z siebie przyznajesz się do tego, że jesteś z***ana.
Ale nawet nie byłam zła, że nie jestem już wyjątkowa.
Nigdy nie byłaś.
Ważne było dla mnie to, że w końcu uwolniłam się od męczarni I że mogłam pomagać ludziom z moim talentem do uzdrawiania, a nie z moją zdolnością do widzenia tego, co niewidzialne.
Jakim k***a talentem do uzdrawiania? O czym ty mówisz?
A teraz mogę powiedzieć, co i gdzie boli, tylko czasami wykorzystując sztuczki medyczne.
Jak mnie coś boli, to z reguły wiem, że dana rzecz mnie boli. I nikt mi tego nie musi mówić. Na przykład, jak boli mnie głowa, to wiem, że boli mnie głowa. Mam gdzieś, czy boli mnie lewa część, prawa część, tylnia część, czaszka, czy jakieś podudzie z kurczaka w tej głowie. Boli mnie głowa, nie noga, nie ręka, głowa.
I już czekam na moją pracę jako lekarz, która pomoże setkom, a miejmy nadzieję tysiącom ludzi.
Miejmy nadzieję, że nikt nie będzie miał takiego pecha, żeby trafić do ciebie na stół operacyjny.
Jeśli podoba Ci się ta historia, to proszę polub to wideo.
Nie podoba mi się. Nie będę polubiał wideo i nie będę polecał waszego filmu, bo był do dupy nieciekawy. Momentem trochę creepy, ale generalnie to nudy. Nudy to też będą, jak będę przedłużał odcinek, bo już i tak jest długi, więc kończę. Życzę wam udanego weekendu. Widzimy się w niedzielę. Trzymajcie się i połóż mnie na swym ramieniu, połóż jak pieczęć na sercu, poczuj smak mego pragnienia jak pieczęć. Proszę połóż, połóż mnie na swym ramieniu, połóż jak pieczęć na sercu, poczuj smak mego pragnienia jak pieczęć. Proszę połóż mnie.